Tegoroczne święta Wielkiej Nocy mogą być mniej radosne niż zwykle, dlatego nie powinno zabraknąć dobrych życzeń.
Szanowni Lidzbarczanie, szanowni Państwo, idzie wiosna, idzie nowe życie. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy. Życzę wiary, miłości, nadziei. Wiary, która przenosi góry, miłości, która wzmacnia naszą aurę, nasze życie, nasze szczęście. No i nadziei, nadziei, która daje nam szansę do tego, żebyśmy budząc się rano mogli pomyśleć, że to będzie nasz najwspanialszy dzień. Życzę Państwu zdrowia, bo ono jest teraz najważniejsze. Wszystkiego najlepszego.
Nie umiem być srebrnym aniołem, ni gorejącym krzakiem. Tyle zmartwychwstań już przeszło, a serce mam byle jakie. Tyle procesji z dzwonami, tyle już alleluja, a moja świętość dziurawa na ćwiartce włoska się buja. Wiatr gra mi na kościach mych psalmy jak na koślawej fujarce, żeby chociaż papież spojrzał na mnie poprzez białe swe palce. Żeby choć Matka Boska przez chmur zawite wciąż deski uśmiech mi swój zesłała jak ptaszka we mgle niebieskiej. I wiem, gdy łzę swoją trzymam jak złoty kamyk z procy, zrozumie mnie mały baranek z najcichszej wielkiej nocy. Pyszczek położy na ręku, sumienia wywróci podszewkę, serca mojego ocali czerwoną chorągiewkę. W tych pięknych słowach księdza Jana Twardowskiego ukrywa się jednocześnie pewna refleksja. Refleksja, z której wynika, że składając sobie życzenia, jesteśmy wobec siebie serdeczni, radośni, życzliwi i pełni miłości, ale tylko, no właśnie, na czas świąt. Później te słowa przestają być aktualne. Ja życzę Państwu, żeby nastrój, który towarzyszy świętom Wielkiej Nocy i życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych i pełnych miłości świąt obowiązywał przynajmniej do świąt następnych.
W imieniu własnym, przewodniczącej Rady, wszystkich radnych łączę się z życzeniami i życzę wesołych świąt.